Witam wszystkich w kolejnym odcinku Ultima Underworld dwa. Tak jak powiedziałem, szybko sobie sprawdziłem na necie i akurat nie znalazłem niestety informacji, który z tych mieczy będzie lepszy, ale ja spróbuję zaryzykować, że to będzie ten tutaj znaleziony, bo generalnie według zasady, że to, co później znalezione, jest lepsze. Niby. Zaufam temu. I tak pewnie go nie będę używał, no ale nie wiem w sumie po co ja to noszę, kurczę. <laughs> Tak dajaj, tak, żeby kurde sobie... Że jestem potężny, mam trzy miecze normalnie. Aha, stoper, włączyłem. Aha, no i generalnie jest coś takiego właśnie jak ten Cluebook do Ultima Underworld, tam jest bardzo dużo informacji, polecam, jak ktoś jest zainteresowany, lubi. Tam naprawdę jest bardzo dużo, wszystkie statystyki, no ale akurat tego, ee, czym się różnią te, me, te, te miecze, te miecze, to akurat tam nie znalazłem niestety. Także to pozostaje dla mnie tajemnicą. Dobra. Na... Przestanę mlaskać. Na... Napi napiszę. Na, napiszę, piszę. W ogóle co jest grane ze mną? Tutaj jest napisane. Tutaj y, leży Praesor Love. Y, protektor jego kraju, dusza jego ludzi wraz ze swoją rodziną i kontan- kompanami. A, to się ma nawet... Yy, zaraz to się rymuje? Czy mi się wydaje? Family, Companions Free. No, coś może tak troszkę. Mm. Dobra. <clears throat> Rozejrzę się tutaj w takim razie. Także mamy tutaj świat, który jest grobowcem, czyli będzie generalnie sto procent eksploracji, zero procent gadania. No, no może nie zupełnie, ale mniej więcej, tak. Dobra, i to, i to mnie cieszy i was pewnie też. Także bierzemy się do roboty. Ja się biorę do roboty. O, w mordę! Akurat wybrałem największą zagadkę od razu na sam początek. Jakieś przyciski, pięć przycisków i jeden przycisk przydaje. Dobra, zostawiam to, ponieważ nie będę próbował. Liczę na to, że gdzieś znajdę rozwiązanie. To w takim razie, gdzie ja poszedłem w ogóle? Na zachód. I na zachodzie mam... O, żeż kurczę, gole... Co to jest? Metalowy golem, pokojowo nastawiony, ziemny i ziemny.
Piknie. Golemy. I to metalowy golem, bo o ile z ziemnym to sobie dam radę zawsze. To metalowy golem? Patrzcie, jak stoi skubaniec. A tutaj coś jest za nim napisane. Przesunąłem go. No napisie, co, co tu pisze? Znajdź trzy kawałki mapy. Yy, przez moją dłoń, podzielone na osiem przez osiem. Yy, inaczej sprostaj śmierci zie lądowi. Nie, kurczę, nie umiem tego przetłumaczyć dobrze, bo to jest zresztą jakiś, jakaś pseudozagadka. Oraz, czy to należy do golema? Nie. To mogę to otworzyć. Dziwne. Tam są jakieś napoje. Zaraz. Co to czerwone jest? A, mały czerwony kamyk, czerwony napój. Wezmę czerwony napój. Zidentyfikuj to awatar. O, świetnie! Napój Restoration, czyli chyba całe zdrowie przewraca. Albo może zdrowie i many nawet, nie wiem. To też nie należy do golema, to mogę otworzyć. To nie należy, to nie należy. Oraz płytowe rękawice. Najpierw sprawdzę te kamole, może są magiczne, tak jak mój szmaragd. O właśnie, zapomniałem, że ten tam szmaragd mam, co przywraca manę. Mogę w ogóle z tobą porozmawiać? Nie, nie da się. To po co ty tu jesteś? Jesteś strażnicy. Fajnie, że kurde niby wygląda, jakby chronili tego skarbu, a w ogóle nie, nic sobie nie robią. Że sobie to... W sumie to nic nie wziąłem oprócz tego napoju, więc... Taki, taki ze mnie Tomb Raider. A zaraz tu byłem. Bo awatara, tak jak to wspominałem, nie interesują w ogóle kosztowności, tylko napoje, których w ogóle nie używa potem i tak. O, szkielety. I też nie, co ciekawe, nie są nastawione wrogo. Ciekawe. Uuu. Uuu. Co to znaczy vi vigilant, ponieważ nie, nie wiem. Na zawsze vigilant, kurczę, vigilant, vigilant. Nie wiem, kurczę, akurat nie wiem. Dobra, mamy jakiś schowek. O, szysz. No, przecież, kurczę, nie było napisane, że należy do nich. Ciekawe. No dobra, walczymy z hordą szkieletów. Ja pierdzielę. Ojejku, sporo ich. Ała, zginę tutaj. Ej, przecież są tylko szkielety, a ja... Dobra, nie ćwiczyłem obrony, no to mam za swoje. Fuck. Ale powinien trafiać, zabijać każdego od razu za jednym ciosem, halo. Au. Wycofać się. Drugi nie żyje.
O, ha, ha, ha. No gincie, znaczy już jesteście martwi, ale zostańcie... Yy, ała, znaczy, ała. Kurde, ten z tyłu tutaj mam, z tyłu kolesia, na, na plecach mam. Gdzie jesteś? Mm, o, świetnie, trzeci nie żyje, jeszcze tylko dwadzieścia. Zaraz ten polegnie. O, ucieka. Gi... Kurde, jeszcze z tyłu mnie tam na stówę coś z tyłu jest. A, wiedziałem. A miałem tyle życia, zdrowia. Okej. Dobra, chyba już... Yy... No, żeż, kurczę, bie... z tyłu, no. Skąd wy się tu bierzecie, kurczę, mnie zachodzą ze wszystkich stron. Ajajajaj. No kij, kurczę, blade. Okej, opanowana sytuacja chyba. Huh, hu, hu, hu. Widzieliście, ile ich było? Jak na razie to chyba rekord mój w Ultima Underworld dwa jeden, żeby z tyloma naraz walczyć przeciwnikami. A tu jeszcze jest dwóch, w tym jeden chyba uciekał ode mnie i tutaj się znalazł, albo może nie. Ej, coś się spóźnił cios mój. Dobra, jak mnie ten zabije, to byłoby dopiero śmiesznie. No i cios! Ej, o, dobrze. Dobra, wszyscy? A na pewno, na pewno. Udało się. sto pięćdziesiąt pięć. Dobra, na razie nie używam żadnego napoju leczącego. I co my tu mamy? To jest chyba skrawek mapy. Tak, także przekopiowałem sobie ten fragment na swoją mapę, zobaczę. A to nie tutaj chyba. Czy to głębiej? Oj, odbiłem się głębiej. O, wow! To jest y, poziom trzeci. I przy okazji jakieś opisy tam są. Interesujące. Aczkolwiek w sumie wkurza mnie coś takiego często, bo potem nie wiem, gdzie byłem, a gdzie nie byłem, więc to jest takie niby nie do końca. Kurczę, i trzeci raz wylądowałem w tym pomieszczeniu. Ja to mam, nie wiem. Chyba że... Chyba że są... Nie, już... Jeszcze była opcja, że są trzy takie pomieszczenia z każdej strony, ale jednak nie. Tam chyba byłem. O, kamole. Może tutaj po raz pierwszy kilof się przyda. A no dokładnie, widzicie? Jak to opłaca się nosić takie różne narzędzia typu kilof albo kij. Zawsze bierzcie, jak gracie w Ultimę, wszędzie kilo. O! Czy nie wierzę, że tutaj jest już gemstone. Tak szybko. Oraz jakiś topór. Na pewno jest magiczny.
Ale nie będzie awatar na stówę miał siłę, aby go podnieść. No, wiesz, ja nie używam toporów, ale tylko sprawdzę z ciekawości, czy on go zidentyfikuje. Nie, znaczy wiadomo, że magiczny jest, nie? Ale to, jaki jest ten topór, pozostanie dla was na zawsze tajemnicą. Chyba że ktoś będzie chciał sprawdzić na necie. Ale wątpię. Albo ktoś gra w tą grę oczywiście. I używa toporów. I ma lore. I umie identyfikować. Czy albo. Dobra. Kolejne pomieszczenie. O, w mordę. Tego by kurde brakowało, no. I sobie tutaj zrobię przerwę. Widzicie? Masa białych pająków. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ultima Underworld. Eksploracja. Poważnie, eksploracja jak nigdy.